Ashford Hospital. Ponownie. Ale tym razem nie idziemy tam na chemioterapię, tylko outpatient. Na wizytę do lekarza hematologa. So nice here. So beautiful. Cześć. Dzisiaj będzie bez czapeczki. Łysinę moją chciałem pokazać światu. Wróciłem od lekarza z Ashford Hospital. Widziałem się z hematologiem. Zaczynamy kolejny odcinek. Na wstępie, jak zwykle, uprzejmie chciałbym Was poprosić o wsparcie finansowe. Link macie w opisie do Buy Ko-fi, Ko-fi oraz mojego blika. Chciałem również bardzo, bardzo mocno podziękować kilku osobom, które przelały mi pieniądze. Moja żona w tej chwili jest w Asdzie. To jest taki market, coś a la Tesco. Znaczy w Polsce już chyba nie ma, znaczy na pewno nie ma Tesco, ale jak powiem Tesco, to wiecie, o co chodzi. Taki duży market. Żona robi zakupy za te pieniądze. Bardzo mocno Wam dziękuję. Lecimy z odcinkiem. Jak już wspomniałem o finansach, to Wam teraz pokażę. Na ekranie właśnie się wyświetla, jaką wiadomość dostałem z Personal Independence Payment. Tak. Jak widzicie na obrazku, wniosek złożyłem 28 października zeszłego roku. Natomiast dzisiaj rano dostałem od nich informację, że oni jeszcze nie podjęli decyzji. A ja narzekałem na sytuację w Polsce, no. Wstyd mi, przepraszam. Na wizycie u lekarza dowiedziałem się, że po trzeciej chemioterapii będą mi robić takie kompleksowe badanie typu CET. Mam nadzieję, że nie przekręcam nazwy. Będą sprawdzać, jak choroba nowotworowa reaguje na chemioterapię i całe to leczenie. No mam trochę stresa przed tym, no ale jak tego nie zrobię, się nie dowiem. Poprosiłem też lekarza o to, aby wydrukował mi moje ostatnie badania krwi. Mam je tutaj. Trzy kartki w sumie są. Raz, dwa, jest trzecia. Ja się nie znam na analizie tego kompletnie, nie mam pojęcia. Lekarz mi powiedział tylko, że jest dobrze, no, a ja bym chciał wiedzieć coś więcej. Żeby dowiedzieć się coś więcej, robię w ten sposób, że pstrykam sobie foty.
Ładuję je do komputera i wrzucam je do czata GPT. Pamiętajcie o tym, że czat GPT nie jest człowiekiem, ale może popełniać błędy tak jak człowiek. Więc cokolwiek on wam pokaże, wydrukuje, przeanalizuje, trzeba do tego podchodzić z dużą dozą nieufności. Już są załadowane. Dobrze, sprawdźmy, co sztuczna inteligencja, to jest błędne określenie, ChatGPT nie jest sztuczną inteligencją, on jest modelem językowym. Koło sztucznej inteligencji to nie stało. To jeszcze nie są te czasy, kiedy możemy polegać na sztucznej inteligencji, no bo jej nie ma. Dobra, ja obraz przełączę teraz na komputer i zobaczmy, co nam ChatGPT powie na temat. Twoje wyniki laboratoryjne obejmują szeroki zakres parametrów biochemicznych, immunologicznych i hematologicznych. Oto ich analiza. Sód w normie, mocznik prawidłowo, EGFR prawidłowo, albuminy w normie, dobrą kondycję odżywczą i brak poważnych chorób wątroby. No, to jest bardzo dobra wiadomość. Dziękuję po raz kolejny osobom, które mnie wspierają. Dzięki Wam mam pieniądze na dobre jedzenie. Oczywiście nie kupuję za to kawioru, ale jak kupuję na przykład jakieś tam owoce, no to kupuję tej lepszej jakości, a nie tam najtańsze, jakie tylko się da. W normie, w normie, parametry zapalne, nieznaczne podwyższenie. Norma zwykle to 3. Co na drobny stan zapalny. To się zgadza. Nadal mam problemy z moim paluchem dużym w stopie. On mi się do końca nie wyleczył. Czyli to, jakby nie patrzeć, jest to potwierdzenie tego wyniku. W normie na aktywną hemolizę lub inne procesy niszczące komórki. Ja go dopytam o to. Ja sobie na razie to skopiuję. Za chwilę go o to dopytam. Morfologia krwi w normie, w normie, w normie. Super. Testy immunologiczne inne. Brak wyników dla markerów nowotworowych, co sugeruje, że nie były one wykonywane lub nie ma niepokojących wartości. Brak odchyleń w białkach surowicy. Podsumowanie. Ogólne wyniki wyglądają dobrze, bez większych nieprawidłowości. Nieznacznie podwyższone CRP może wskazywać na drobny stan zapalny, ale bez innych objawów raczej nie jest to powód do niepokoju. No jak już wspominałem, ja te objawy mam.
Funkcja nerek i wątroby w normie, morfologia krwi również w normie. Czy masz jakieś konkretne objawy lub powody, dla których badania były wykonywane? Ja go dopytam, wytłumacz mi to prostym językiem. Mleczanowa to enzym, który znajduje się w prawie każdej komórce organizmu. Gdy komórki ulegają uszkodzeniu lub rozpadowi, LDH przedostaje się do krwi. Twój wynik 194 mieści się w normie, co oznacza, że nie ma dużego rozpadu komórek w organizmie. Gdyby LDH było wysokie, mogłoby to wskazywać na przykład na uszkodzenie tkanek, stan zapalny, nowotwór lub chorobę krwi. Twoje komórki są w dobrej kondycji, nie ma oznak nadmiernego rozpadu. Jeszcze raz podkreślam, jak korzystacie z czata GPT czy jakiegokolwiek innego modelu językowego, podchodźcie do tego z dużą dozą nieufności. Ok. Co dalej? W przyszłym tygodniu, to jest 25 marca 2025, mam wizytę kontrolną wraz z pobraniem krwi na oddziale, gdzie podaje się chemioterapię. Nie wiem, czy tam będę rozmawiał z pielęgniarką, nie wiem, czy tam będę rozmawiał z lekarzem, zobaczymy, bo już przynajmniej raz się zdziwiłem. Byłem pewny, że spotkam się z pielęgniarką, a tam był lekarz. Muszę pokazać mój paluch, bo tam skóra z niego schodzi, naskórek właściwie z niego schodzi. Nie wygląda on dobrze. Teoretycznie 28 marca 2025 mam kolejną chemioterapię, trzecią. Zobaczymy, co na to powie specjalista. Już, bo nie wiem, czy będzie lekarz, czy będzie pielęgniarka. No i cały czas do przodu. Czuję się całkiem nieźle obecnie, no ale no już minęły 2 tygodnie po ostatniej chemioterapii, więc ta chemia ze mnie trochę zeszła. Mam silniejszą dawkę Mounjaro. Widać, dziesiątka. Do tej pory używałem 7,5. Niestety to już na mnie nie działa. Mounjaro to jest taki środek, aby ograniczyć głód. Prócz cukrzycy oraz nowotworu mam problemy z hormonami. Jestem non-stop głodny. Od pielęgniarki cukrzycowej dostałem właśnie ten specyfik. Zaczynałem od 2,5 dawki, teraz jest dziesiątka. Dziesiątka działa. Całkiem niedawno zjadłem sobie hot doga.
Najadłem się, byłem najedzony do syta. Dokładnie 9 minut później umierałem z głodu. To nie było życie, to były tortury. Myślę, że zrobię o tym osobny odcinek, bo to jest dosyć ciekawa rzecz. Dzięki temu mogę normalnie egzystować, mogę żyć, bo coś strasznego. Niemniej ciągle tyję z powodu sterydów. Rozmawiałem z lekarzem też na ten temat. Prócz tego, że one zatrzymują wodę w organizmie, one wzmagają łaknienie. Co nie jest dobre, no ale muszę to przeżyć, przetrwać. Jak tylko skończę leczenie, lekarz mi powie, że jestem zdrowy, no biorę się za brzuszek. Chcę być znowu chudziutki, szczuplutki i piękny. Podobać się mojej żonie. No to tyle, myślę, w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie osobom, które przekazały mi tam jakieś środki finansowe. Do następnego razu. Bądźcie zdrowi.